To school.
Na marginesie może być największą serialową niespodzianką Netflixa we wrześniu. Akcja rozgrywa się w tylko z pozoru spokojnym, idyllicznym miasteczku, gdzie mieści się szkoła dla trudnej młodzieży. Fabuła skupia się na nowym miejscowym policjancie oraz dwóch uczniach, którzy po ucieczce z tego ośrodka zaczynają odkrywać mroczne tajemnice miasta i szkoleń, w których biorą udział. W obsadzie mamy m.in. Toni Collette i Patricka J. Adamsa, więc całość zapowiada się wyśmienicie.
In the pines, where the sun never shines, shivered where the cold winds blow. In the pines, in the cold lonesome pines, shivered where the cold winds blow. Welcome to Tall Pines.